Z tej strony Szymon Grenke z Weszło Esport, ze mną jest Wiktor TaZ Wojtas tuż przed startem Games Clash Masters. Za wami długa przerwa lanowa i okres mieszanych wyników. Zdążyliście się już otrząsnąć po tym nieudanym starcie w finałach PLE i Good Game League?
Wydaje mi się, że tak, że ogólnie te dwa turnieje to było jedno wielkie nieporozumienie. Raz, że byliśmy pod jakąś formą, dwa, były jakieś inne, mniejsze rzeczy, które miały wpływ na naszą grę. I wydaje mi się, że mamy to za sobą i na tym turnieju uda nam się wejść z czystą głową.
Mamy taki zwyczaj, że rozmawiamy przy okazji bardzo ważnych wydarzeń w historii twojej drużyny, bo to i triumf w Montrealu, i rozstanie z Devil Swan, i początek współpracy z Arcy. I wydaje się, że Games Clash Masters też może być takim przełomowym momentem, bo wszyscy czekamy na to odrodzenie waszej drużyny.
Co ja bym to nawet nie nazwał odrodzeniem, a chyba wreszcie pojawieniem, zaistnieniem, bo chyba wszyscy mieliśmy jakieś mniejsze bądź większe oczekiwania co do tego projektu, co do tego zespołu, więc no, mam nadzieję, że tak jak mówisz będzie, że to będzie ten turniej, w którym pokażemy, na co nas tak naprawdę stać i będzie o nas głośno. No, bardzo bym chciał, bo brakuje mi jednak rywalizacji na tym najwyższym poziomie, brakuje mi rywalizacji na turniejach lanowych. Wydaje mi się, że część chłopaków, czy na przykład, no, szczególnie czy Minis, Ralen, czy Maus, tak naprawdę to jest ich taki last minute, to jest ostatni moment w ich karierze, gdzie oni mogą się pokazać i zawojować coś. No i mam nadzieję, że uda nam się.
Porównując Good Game League do Games Clash Masters pod względem drużyn uczestniczących czy ogólnie stawki, można stwierdzić, że to są bardzo podobne turnieje. Wy jednak poprzednią edycję Games Clash Masters zakończyliście w finale. Jest to dodatkowa motywacja, żeby tutaj przyspieszyć.
Czy motywacją? Fajnie byłoby wygrać turniej. Jesteśmy w Polsce, więc super byłoby wygrać turniej w Polsce. Największą motywacją chyba jest to, że mamy tutaj Furię, mamy tutaj Dream Eaters, Big, Syman też w sumie. To są drużyny, które były na minorze, na majorze, więc fajnie byłoby, żebyśmy pokazali się z dobrej strony, szczególnie wychodząc z grupy i no, przynajmniej dochodząc do finału. A tam zobaczymy, co będzie się działo, jeżeli nam się uda.
Wspomniałeś już o Syman. Większość obserwatorów sceny pewnie na wieść o rezygnacji Avangar powiedział: o tak, otworzyła się sytuacja w grupie, będą mieli łatwiej, ale wiem, że ty masz do tego nieco inne podejście.
Dla mnie bardzo fajne było to, że mieliśmy tutaj Avangar, mieliśmy dzięki temu turniej jakby bardziej prestiżowy. Drużyna jednak chyba z top 5 świata obecnie. No, Ja przygotowałem się już do tego, jakby do tych pojedynków. Liczyłem, że będziemy mieli grupie, że uda nam się z nimi zagrać. Więc troszkę, no, można powiedzieć, pokrzyżowało to przygotowania. A drużyna, która weszła na ich miejsce, teoretycznie jest niżej w rankingu, ale jest to bardzo podobny styl gry. Jest to no, dość nieprzewidywalny styl, jaki ma Syman i na pewno nie będzie dużo łatwiej. Wręcz bym powiedział, po Awangard wiesz, czego się spodziewać, czujesz się komfortowo w roli underdoga, natomiast tutaj jednak nie wiesz, kto do końca jest faworytem i tak ludzie na pewno będą patrzeć na nas z perspektywy, no to chyba mają łatwiej, więc na pewno będzie jakaś presja, jednak bierzemy mecz, będziemy patrzeć z meczu na mecz, wiemy, na co nas stać i po prostu zagrajmy w CS-a.
Mhm. Paradoksalnie to właśnie teraz ten mecz na Syman może być najtrudniejszy z uwagi właśnie na ten krótszy czas, który mieliście na przygotowanie.
Znaczy, o tyle jest jeszcze fajnie że w CS-ie, we sporcie, że tego czasu zazwyczaj wystarczy, nawet jeden wieczór czy jeden dzień i tak można bardzo dużo zobaczyć, można czy obejrzeć wideo, czy można obejrzeć powtórkę. To jednak, jeżeli chodzi o przygotowanie, nic nas nie usprawiedliwi.
Oprócz Syman jeszcze w waszej grupie widzimy Dream Eaters czy Sprout. No szczególnie Dream Eaters fajnie pokazało się na Majorze i to też nie będą łatwi przeciwnicy na pewno.
Czy dla mnie grupa może rankingowo wydaje się łatwiejsza niż grupa A, natomiast żaden z przeciwników nie jest słaby i nawet Sprout, którego nie wymieniłeś, wydaje mi się bardzo mocną ekipą. W końcu wrócili do składu, w którym mieli bardzo dużo sukcesu. Z Denisem grali świetnego CS-a, więc no, każda drużyna będzie przez nas traktowana bardzo poważnie.
Ze Sprout gracie mecz otwarcia. Oni mają ostatnio również dość taki chwiejny okres, dużo meczów z rzędu przegrali oficjalnych. Bierzecie to pod uwagę?
Na pewno jest to dobre, że nie przychodzą na ten turniej w pełni pewni swoich umiejętności i nie zagrają może na 101%, może zagrają odrobinę gorzej. No ale to wszystko zależy od nas. Jeżeli my damy im tą pewność odzyskać, to zdecydowanie wróci to do nas ze zdwojoną siłą, więc runda po rundzie, byle do 16.
No to na koniec, czy Puchar Games Clash Masters pozostanie w Polsce? Wszyscy się teraz zastanawiamy, czy zdołamy wyjść z tego kryzysu.
Nie jestem wróżką, ale na pewno będziemy o to walczyć. Póki tam nie zginiemy już całkowicie, wszystkie trzy drużyny.
Powodzenia w takim razie.
Dzięki.